No i dobra, siemano z powrotem. Tu psztykniemy. Jesteśmy już na pokładzie tego czołgu. Tak jak mówiłem, spójrzcie, nie wiem, czy będzie dobrze widzieć, mam nadzieję, że Super View w GoPro obejmie no stodoła, aczkolwiek GS jeszcze większy, bo jeszcze tutaj ten silnik, ten bokser tam wystaje, także grubo. Ale motocykl, powiem wam, że zwinny, tak jak do takiego poruszania się nawet na co dzień, dojazdów do roboty, słuchajcie, no to moim zdaniem spoko opcja takiej maszyny. Jest to motocykl faktycznie do wszystkiego, no znaczy no może nie do jazdy po torze, chociaż pewnie wprawny rider nawet takim sprzętem niejednego by gościa zgasił na jakimś tam track dayu. No ale nie do tego ten motocykl został stworzony. No, został stworzony do tego, aby robić trasy, jeździć po bezdrożach i tutaj najlepiej się spisuje. Bardzo nurkuje ten motocykl podczas hamowania. On gdzieś można powiedzieć cały czas mam wrażenie, że buja się co non-stop. W terenie na pewno rzecz przydatna, w trasie niekoniecznie, no ale ja życzyłbym sobie, żeby ten tryb taki, jeśli chodzi o trasę, o jednego pasażera, był troszeczkę sztywniejszy niż jest tutaj. Jeśli chodzi o ergonomię, bo o niej mówiłem, to też zobaczcie, trochę lipa, bo ja lubię gdzieś tam skrajnie trzymać manetki, niekoniecznie blisko. Ja mam długiego palucha. Jeśli chodzi o włączenie kierunków, to muszę albo gdzieś przyciągać palec, no ale no to kwestia może po prostu to nie jest motocykl dla małych ludzi. <laughs> Chociaż ja mam, słuchajcie, 1,78 m, 1,79 m wzrostu. Różnie źródła podają, natomiast no gdzieś tyle mam. No ale fajnie on się składa w zakręty, powiem wam, że to jest mega fajne i przyjemne. No ochrona przeciw wiatrowi jest naprawdę spoko. Tutaj, tak jak widzieliście, ponad 100, no to jest luzik, można grać w szachy. Naprawdę tym motocyklem można sobie świetnie dać radę. Więc ogólnie luzik.
No, ciekawa propozycja. Powiem wam, że tak jak jeżdżę na FZ1, gdybym miał 65 tysięcy złotych <laughs> na moto, to bym się może zastanawiał, chociaż chciałbym też przetestować KTM-a 790. Myślę, że to też będzie bardzo fajna propozycja. Ogrzane manetki, Boże, jaka to jest piękna sprawa. Trzeba to założyć w FZ1, bo no to jest must have na te nasze pogody. Jeszcze teraz spokojnie tutaj na takim sprzęcie, no powiem wam, że jeszcze te handbary w ogóle nie czuję zimna. To jest mega, mega fajne i przyjemne, że można naprawdę z sezonu korzystać o wiele dłużej. Bardzo szeroka kierownica, skręt w ogóle, nie no super bajka. Powiem wam, że do miasta bardzo ciekawy też motocykl. Naprawdę nie ma tutaj jakichś przypałów. Chociaż lubię w FZ1 to, że jest zdecydowanie bardziej żwawa, no jednak tej mocy tam jest więcej, idzie lepiej ten mój sprzęcior. No ale tutaj wiecie, zupełnie inny motocykl do czego innego, więc nie ma co się pultać. Jeśli chodzi jeszcze o ergonomię, to regulacja szyby no jest trochę taka toporna, już teraz jej nie będę zmieniał, bo akurat pasuje mi, że jest w wyższym położeniu, ale tutaj można to zrobić podczas jazdy, więc nie ma lipy, ale wolałbym, żeby ta dźwignia jednak mimo wszystko była po lewej stronie, a nie po prawej, gdzie muszę od hamulca i od manetki gazu odrywać rękę, więc ergonomicznie raczej nie bardzo, no ale jest to jest, ok, można to zrobić podczas jazdy, kiedy lecimy gdzieś na autostradzie, mamy akurat chwilę, żeby się nad tym skupić, no to czemu nie? Praca silnika, słuchajcie, no trochę taka, jakby tam ktoś paczkę gwoździ wrzucił, rzęzi to. Myślałem, że troszeczkę jak na dwucylindrowca ta kultura pracy będzie, no może nie taka jak w czwórce, wiadomo, ale że on troszeczkę bardziej będzie pufał. No tutaj zresztą ogromny katalizator, ta fabryczna pucha na pewno też potencjał brzmienia tego silnika gdzieś tam tłumi, ale no mówię to nie tylko o kwestii głośności wydechu i jego dźwięku, ale właśnie o kwestii dźwięku samego silnika. No to on taki jest nie za przyjemny dosyć. Dawaj panna, jedziemy, jedziemy. No i też powiem wam jeszcze o samym przełączniku, na przykład jeśli chodzi o kierunkowskazy. On nie ma takiego wyczuwalnego przejścia, że na przykład psztykniesz tym przełącznikiem i on wpada, prawda? I wiemy, że żeśmy go przełączyli, tylko on jest taki suwaczkowy z dupy, to powiem szczerze, nie podoba mi się, bo nie za każdym razem wyczuwam i muszę specjalnie patrzeć, czy ja włączyłem ten kierunkowskaz, czy go nie włączyłem, czy go przesunąłem tu albo na deskę, albo na samą dźwigienkę, więc no mogłoby być to troszeczkę lepiej. Ale ogólnie, słuchajcie, jakość wykonania motocykla, no bajka. No Niemcy jednak to są To są szczwane lisy i oni potrafią maszyny robić naprawdę na wysokim poziomie. Nie inaczej jest w przypadku tego GS-a. Naprawdę fajnie, fajnie wykończony, dobrze spasowany sprzęt. No wiadomo, że tu jest nieduży przebieg, tam 7000, no ale to też jest testówka, więc to każdy ją czochra, tarza. Przecież jak dostaną ją tacy redaktorzy gdzieś ze świata motocykli albo Motormanii, albo gdzieś indziej, no to przecież oni myślicie, że oni jeżdżą tak jak ja tutaj gdzieś po mieście. Ja akurat no nie za bardzo mam czas, bo czas jest ograniczony do jazdy na tym sprzęcie, ale nie za bardzo mam czas na to, żeby tutaj latać gdzieś po lasach Kampinosu czy jeszcze gdzieś indziej. No ale oni na pewno dostają na kilka dni takiego sprzęta i wtedy można całkowicie sprawdzić, czy nam leży taki motocykl, czy nie. Chociaż polityka BMW, jeśli chodzi o udostępnianie motocykli, jest bardzo fajna, bo to są 2 godziny jazdy. Wiadomo, że paliwo tylko jest po naszej stronie, oni dają w pełni zatankowany sprzęt, my w pełni musimy zatankowany oddać. Dobra, bo będziemy się tu czajnikować, laska. Już tak jedziesz od jakiegoś czasu. I w zasadzie nie ma żadnych opłat, tak? Te 2 godziny są darmowe, to jest fajne, bo jeżeli chcemy zobaczyć, czy taki motocykl nam w pełni odpowiada, to przez 2 godziny, słuchajcie, nawet takiej jazdy miejskiej właśnie jesteśmy w stanie sprawdzić tą ergonomię, to czy to jak ten motocykl przyspiesza, jak hamuje, jak się zachowuje, jak gdzieś tam nawet nieduże łuki gdzieś tam wchodzi się, no jeżeli nam zależy na jakiejś bardziej jeździe po terenie, no to trzeba byłoby go gdzieś tam pewnie na dłużej zabrać. Chociaż myślę, że jakbyśmy byli bardziej zainteresowani takim sprzętem, to też jest pewnie możliwość dogadania się bezproblemowo z ludźmi z BMW. W przeciwieństwie na przykład do Yamahy, która życzy sobie kaucję, tak zresztą jak i Honda. Oczywiście ja rozumiem, czemu to robią, no po to, żeby zrobić odsiew ludzi, którzy dla przypału chcą sobie po prostu 2 godziny polatać na nowym sprzęcie. No ale szczerze powiem wam, że jednak no, rynek jest dzisiaj tak szeroki, że jak ja bym teraz jeszcze w gotówce albo miał zostawić 3 tysiaki, czy tam 2 komuś kaucji, no to też to takie jest trochę, mam wtedy takie wrażenie, że jednak firma nie do końca poważnie gdzieś tam jakoś tak podchodzi, że musisz być stricte zainteresowany, no a może chcę właśnie tylko gdzieś tam sobie przetestować, zobaczyć, czy w ogóle taki motocykl mi odpowiada, czy leży mi pod kątem właśnie wielkości, czy nie. No więc Nie, to takie jest troszeczkę, powiem wam, też nie do końca spoko. Tak, ja mam 1,78 m, słuchajcie, tutaj jest niżej kanapa, wydaje mi się, niż w dużym GS-ie, chociaż może nie, może jest podobnie. Nie sprawdzałem specyfikacji, jeśli chodzi o wysokość kanapy. Ale zobaczcie, lekko jak przychylę motocykl pełną stopą, dotykam podłoża, jest naprawdę spoko, więc i nieduże chłopy, moi drodzy, mogą na takim sprzęcie spokojnie śmigać, jeździć, latać. Zimno jest, słuchajcie, bo plus 12 stopni kłamie tutaj ten bezczelnie ten termometr. Jest gdzieś pewnie z 10, a podczas jazdy no to wiadomo, że jest zdecydowanie mniej. No ale to już jest, słuchajcie, no zaraz będzie połowa listopada, no. Więc wydaje mi się, że to nie taki dramat w końcu. I tak warunki w tym roku są zajebiste, żeby jeździć. Fajnie, jak schodzi z obrotów, to jeszcze ta pucha trochę tak pufa, pu, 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 pu. Więc to też jest fajne, jakby tutaj był porządny komin, no to fajnie by chodził. Zresztą tak jak GS, no ten bokser, znaczy no tu nie jest bokser, ale w GS-ie po zmianie na jakiegoś akrapa albo nawet, słuchajcie, jakiegoś innego sprzętu, nie musi to być stricte jakiś mega duży, mega drogi markowy wydech. No dalej tym Mercedesem, dawaj, dawaj. No fajne AMG, szkoda, że 35, a nie 45. Się ludzie bawią, jakaś dupka siedzi z boku. Ale co, miałbym pieniądze, też bym się bawił. Keyless Ride, czyli system bezkluczykowy. Też fajna opcja, słuchajcie, zawsze, za każdym razem przecież każdy z was ma tak, że szuka tego kluczyka, kurwa, wyjął, nie wyjął, włożył, schował, gdzie schował, czy w sakwie, czy w kurtce, czy w spodniach, no i jest non stop trzepanie tych kermanów. A tutaj mamy, wystarczy, że go przy sobie gdzieś w plecaku, czy na chyba odległość metra musimy podejść do motocykla, żeby go uruchomić, żeby go odpalić. Więc luzik, no naprawdę, naprawdę okej. Tak samo blokada kierownicy, skręcamy kierownicę, przytrzymujemy dłużej tamten przycisk, gdzie normalnie jest stacyjka. I słuchajcie, kiera się blokuje, więc też spoko luz rozwiązanie.
Ale fajnie było teraz jeszcze wyjść w połowie listopada. Mój motocykl rozebrany na części pierwsze, bo przyjechała folia i go oklejam. Więc opcja przejechania się i potestowania w dodatku nowego motocykla. No powiem wam, że banan na ryju automatycznie się pojawił. O, hamulec z tyłu też bardzo fajnie łapie. Fajny ziomek z autobusu. Też fajnie by było taką kurde furą. Ja to mam tak, wiecie, jak mały dzieciak, że fajnie dla mnie pojeździć czymkolwiek, słuchajcie, czy to ciągnik, czy to byłby wóz strażacki, śmieciarka, autobus, <laughs> to by było zajebiście. No fajny, fajny, zwinny sprzęt, słuchajcie, naprawdę można śmiało również i w mieście, będzie bardzo ciekawy w trasę, chociaż w trasę powiem wam, że nie wiem, czy nie zabrakłoby mi troszkę mocy. Wiem, że do prędkości, słuchajcie, takich 140 na godzinę nie potrzeba nie wiadomo czego. Ja nie jestem akurat gościem, który na swojej FZ1 by latał dwie paki, gdzieś tam też jeżdżę 140, 160, no tyle ile komfort szyby na to ile komfort, jeśli chodzi o wiatr, pozwala. Więc jeżeli mam dużą szybę turystyczną, no to w moim FZ-cie można faktycznie te 160 lecieć. Tutaj ze 140, może 150 i też jest spoko. Siemandero, on też GS-ik bardzo fajny. No ale panie, z tej telepetce. My to może damy kurde w prawicę. Dobra, dobra, nie straj się ziomek. Ładnie żeśmy zjechali, nie marudź. Pykniemy przez stricte centrum, a co? Zobaczymy, jak ten misiek się sprawuje w korkach, bo już tu jest 14:21, 13 jest ogólnie, tu już nie zmienił zegarka.
O, a siódemeczka, ale mi się podoba ten samochód, kurde. Zajebisty. I siup, jak zwykle piersi, proszę bardzo. Jeżeli ktoś z Was posiada taki motocykl jak GS F850, to dajcie znać, jak wygląda kwestia, jeśli chodzi o eksploatację, to znaczy takie jakieś standardowe przeglądy, wymiany, czy jest to jakiś absolutny dramat ze względu na to, że to BMW, czy idzie to naprawdę znieść, to znaczy oczywiście, słuchajcie, no <laughs> jak stać na konia, to stać na siodło i na owies, to wiadomo, więc jak ktoś płaci 65 kafla na motocykl, no to raczej powinno by go być stać na to, żeby, no nie wiem, zostawić półtorej kafla na przeglądzie też, nie? No ale z drugiej strony czy aż tyle trzeba zostawić, żeby serwisować motocykl, no to jest też pytanie, jak to wygląda. No i ono, na przykład dwójka, to co mówiłem, jest poniżej 3000 i taki muli się, nie? Powinien jednak moim zdaniem troszeczkę ten dół mieć żwawszy, nie? Tym bardziej, że kurde w teren jakby się pojechało, no to no tam tylko dół, nie? No najważniejsze jak on idzie z dołu, kurde, jak wyrywa. Więc no ciekawe, no ale właśnie, jeżeli ktoś z was latał 850 w terenie, ona też jest chyba niższa niż 800, właściwości terenowe moim zdaniem troszeczkę ma chyba gorsze. No ale to dajcie znać, nie? Bo napiszcie w komentarzu, czy ktoś po prostu miał wcześniej 800, przesiadł się na 850, jakie są też dla stricte użytkownika tego motocyklu plusy i minusy względem poprzedniego modelu.
To jednak powiem wam, że ja chyba wolałbym ten model niż 1250. 1250 mogłaby być oczywiście fajniejsza, jeśli chodzi o autostrady, bo no jednak to jest, kurde, słuchajcie, taka fajna locha. Duży motocykl, fajnie się nim robi sporo kilometrów na autostradzie, bo po prostu no, jest wtedy cięższy, lepiej się prowadzi. Ale tak do ogólnego, codziennego jeżdżenia, zobaczcie, jesteśmy w centrum Warszawy, zaraz tam się wpieprzymy między te samochody, czy on będzie miał jakieś kompleksy? Raczej wątpię. Chłop z Ubera się będzie z nami ścigał? Czy chuj, może i tak. On wygląda, jakby się chciał ścigać. O, to też fajny ten salon Volvo. W budyneczku wycięte szyby, kurde. Oczywiście wadą jest, no są masakryczne lusterka, słuchajcie. O Boże, jakie są dramatyczne. Są takie małe. One w zasadzie dobrze w nich widać, bo troszeczkę oddalają też. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Ale powiem wam, że jednak ich wielkość, no gdyby one chociaż były... No ale no coś. Są jakie są. O. Czego chuju trąbisz? Ojej, grzane manetki, jaka to jest piękna sprawa, Jezusie. Dobra, lecimy już powoli do BMW, 13:30, by tam chłop nie prześwięcił. Mówię, co mi tak w oczy wieje, a to wizjer otwarty. <laughs> No. Smutna Warszawa, jak tak zimno i ponuro, co? Tylko te bloki widać. Kurde. Dziewczyny się poubierały, nie ma na co popatrzeć. Bardzo źle.
A w sumie to czemu ja tak tu kurwa stoję? O, też jest duży plusik, słuchajcie, że nasze łapki są wyżej niż wszystkie lusterka, no chyba że trafimy na dostawczaka albo suwa. No to wtedy jest troszeczkę tańców, no ale lepiej chyba niż zwykły motocykl, gdzie głównie nasza kierownica jest właśnie na wysokości wszystkich lusterek. No fajnie, fajnie nierówności wybiera. Już myślałem, że tu nam pan z Volvo zaraz zaproponuje zawał serca. Rynek tych motocykli, słuchajcie, jednak ta kategoria motocykli mega się rozwija. Myślę, że w Polsce widać ich coraz więcej. Fajnie by było, gdyby Yamaha teraz wprowadziła Super Tenere, no bo w sumie tamten motocykl od 2010 cały czas to jest jedna i ta sama konstrukcja. Siemandero. O, proszę bardzo, Aprilka. Też mało spotykana akurat, nie pamiętam jaki to model ten turystyczny, a bardzo ładna, fajne malowanie też. Uff, dobra, kochani, to by było na tyle, nie ma co tutaj przedłużać. Motocykl bardzo fajny. Polecam się przejechać, sprawdzić. Ja uważam, że gdybym jeszcze, że tak powiem, podszkolił się w jeździe enduro, bo powiem wam, nie najlepszym pomysłem jest, kiedy nie ma się jakiegoś pojęcia, jak jeździć w terenie i kupić sobie taki motocykl i o, dzisiaj zacznę jeździć. Raczej wolałbym wam sprawdzić, czy wam się to podoba. I przede wszystkim pójść na jakiś fajny kurs, bo są szkoły, które uczą w tym zakresie. No to fajnie na taki motocykl można byłoby spożytkować. Naprawdę ciekawa propozycja. Tyle ode mnie, trzymajcie się jak zwykle, słuchajcie, tyle ile wyjazdów, tyle szczęśliwych powrotów. Trzymajcie się, na razisko.